Tomasz Koźmiński. Czyja ta ziemia? Czyja ta ziemia skrwawiona zbrodniami? Czyje te doły zasypane, jakimi rękami? Kto to wykonał? Komu na tym zależało, by zniszczyć, zgładzić elit polskich ciało? Lesie Katyński, pamiętasz tych, co tam stali? Jakże to? Ty nie pamiętasz katów, co strzelali? W tył głowy bezbronnie i bez sądów żadnych, bestialsko, podstępnie, bez szans marnych. Duch ofiar zaginął, przepadł bez wieści, aż tu dotarły niemieckie przekazu treści. Cios przeogromny na jedno wskazywał, że katem był Stalin i on wyrok podpisywał. Lesie Katyński, czy znasz inne lasy, rowy, pola, gdzie tysiące oficerów innych leży i o prawdę woła? Nie dane im było przeżyć w sowieckiej niewoli, los ich nieznany przez lata. Zbrodnia okrutnie boli. Czytał Bogdan Dmowski.